W poprzednim materiale poznaliśmy kilka różnych metod pomocniczych dla typu string. A teraz, aby je wykorzystać poniekąd w praktyce, zachęcam Cię do rozwiązania następującego zadania praktycznego. Utwórz dwie metody. Pierwsza z nich przekształci tekst w pisowni camel case na pisownię kebab case, a druga przekształci odwrotnie, czyli z kebab case na camel case. Możesz założyć, że dane wejściowe są w poprawnej formie. Camel case to praktyka pisania nazw zmiennych, gdzie pierwsze słowo w danej nazwie jest pisane z małej litery, a reszta jest pisana z dużych liter, bez separatora. Czyli takim przykładem mogłaby być nazwa zmiennej this is some variable, bez żadnych separatorów. Z drugiej strony kebab case to pisownia, gdzie wszystkie słowa są pisane z małych liter i są one oddzielone myślnikiem, czyli na przykład this myślnik is myślnik some myślnik variable. Wszystko pisane z małych liter. Mała podpowiedź do zadania jest taka, że aby sprawdzić, czy wartość typu char jest pisana z wielkiej litery, możesz wykorzystać wbudowaną metodę char.IsUpper, która zwraca wartość typu boolean, a przyjmuje konkretną wartość typu char do sprawdzenia. Także jeżeli chcesz podjąć się tego zadania, to zatrzymaj to wideo i następnie wróć, aby sprawdzić swoje rozwiązanie. Ok, a ja może zacznę od implementacji metody, która będzie zamieniać kebab case na camel case. Tutaj jeszcze w metodzie main w komentarzu mamy małą podpowiedź, taką przypominajkę, w której mamy jakiś przykład kebab case, jak i camel case. Ok, także dla funkcji zmieniającą kebab case na camel case utworzę nową statyczną metodę, która będzie zwracać wartość typu string i nazwę ją na przykład kebab to camel case. Oczywiście ta metoda będzie przyjmować wartość również typu string o nazwie input. Ok, teraz co musimy zrobić? To przykładowo dla takiej wartości, w której występują myślniki, chcemy zmienić tą wartość, aby wyglądała ona jak ta poniżej, czyli some variable name w ten sposób. Także musimy w jakiś sposób znaleźć wszystkie myślniki i następnie następny znak zamienić na dużą literę i w ten sposób utrzymamy nazwę zmiennej, która będzie pisana w camel case. Jak wiemy z poprzednich materiałów, przy tworzeniu nowych wartości typu string warto jest używać string buildera dla celów optymalizacyjnych, także utworzę sobie nową zmienną typu string builder o nazwie sb i to właśnie dzięki temu string builderowi będziemy tworzyć nową wartość typu string. Ok, a teraz żeby przejść po wszystkich znakach nazwy zmiennej z kebab case, możemy użyć pętli for, w której określimy, że chcemy iterować od indeksu równego 0 do indeksu ostatniego z tej wartości, czyli input.length I przechodząc po każdym znaku z osobna, będziemy w stanie rozpoznać, czy dany znak jest obecnie myślnikiem, czy też nie. Także może przypiszemy obecnie iterowany znak do zmiennej typu char, nazwijmy ją current char i będzie on równy po prostu input od wartości i. I teraz co chcemy sprawdzić, to czy ten konkretny znak jest równy myślnikowi. Możemy to zrobić następująco. Jeśli current char nie jest równy myślnikowi, i tutaj trzeba pamiętać o tym, że current char jest typem char, czyli jeżeli chcemy sprawdzić, czy wartość typu char jest różna od innej wartości typu char, to nie możemy użyć podwójnych cudzysłowiów, tylko pojedyncze, ponieważ w takiej postaci zapisywane są znaki w języku C Sharp. I ok, jeśli ten znak nie jest myślnikiem, no to wiemy, że jest to po prostu jakaś literka, którą możemy dodać do wyniku. Także na string builderze wywołam metodę append, do której przekażę po prostu current char. A w przeciwnym wypadku, czyli w instrukcji else, wiemy, że natrafiliśmy na myślnik i teraz co chcemy zrobić, to do naszego rezultatu dopisać wielką literę, która znajduje się pod następnym indeksem w stosunku do tego, który aktualnie iterujemy. Także musimy pobrać następny znak z kolei. Możemy go przypisać do jakiejś nowej zmiennej, na przykład nextChar, który będzie równy input od i plus 1. I teraz mając ten następny znak, możemy go dodać do wyniku, z tym, że musi on być pisany z wielkiej litery. Także na naszym string builderze wywołam metodę append. I teraz, aby przekształcić ten konkretny znak do wielkiej litery, użyjemy metody char.toUpper, do którego przekażemy nextChar. Podobny rezultat moglibyśmy uzyskać, wywołując na naszej zmiennej nextChar metodę toString, a następnie na niej toUpper. Oba dwa te rozwiązania spełniają swoją rolę, także może zostajmy przy char to upper. Jeszcze jedną instrukcją, o której musimy pamiętać w naszym else, jest zwiększenie indeksu o 1, ponieważ pomijamy pozycję myślnika i od razu przechodzimy o jeden znak dalej. Czyli wywołam tutaj i++. Dodam jeszcze jedną małą uwagę, że odnosząc się do indeksu tablicy w ten sposób, czyli i plus 1, musimy mieć pewność, że nie wykroczymy poza granicę tablicy. W naszym przypadku w założeniach mieliśmy, że dane wejściowe są w poprawnej formie, czyli nie spotkamy się z takim przypadkiem, gdzie nazwa zmiennej w kebab case byłaby na przykład some variable i myślnik na samym końcu, ponieważ coś takiego mogłoby wyrzucić wyjątek w naszej implementacji kebab case to camel case. Także zakładamy, że takie coś nie będzie miało miejsca, przez co możemy w bezpieczny sposób odnieść się do indeksu i plus 1.
Ok, tyle powinno wystarczyć. Także z metody kebab to camel case po prostu zwrócimy wynik z naszego string buildera, czyli sb.toString. Możemy teraz tą metodę przetestować. Czyli może najpierw wypiszemy do klienta insert kebab cased variable name i następnie pobierzemy z konsoli do nowej zmiennej typu string, czyli na przykład do zmiennej kebab cased, która będzie równa po prostu console.readline. Następnie wypiszemy z powrotem do klienta wynik z metody kebab to camel case, do której przekażemy kebab cased. Uruchomimy program i przetestujemy działanie metody kebab to camel case. Konsola prosi nas o wpisanie kebab case variable name, także wpiszę tutaj this myślnik is some variable, kliknę enter. Jak widzisz, w linijce poniżej dostaliśmy prawidłowy rezultat, czyli pierwszy znak jest z małej litery, a następnie reszta słów zaczyna się od wielkiej litery, czyli is, some, jak i variable. Ok, także w ten sposób udało się nam utworzyć poprawnie działającą metodę kebab to camel case. Także możemy teraz przejść do następnej metody, czyli odwrócić tą implementację i zmienić camel case na kebab case. Także w tym celu utworzę osobną statyczną metodę, która zwróci typ string i nazwę ją camel to kebab case. I ta metoda również będzie przyjmować wartość typu string o nazwie input. I w tej metodzie podobnie będziemy musieli w jakiś pewien sposób przeiterować po wszystkich znakach w tym wyrażeniu i sprawdzić, czy konkretna wartość jest pisana z dużej litery, czy z małej. Jeżeli jest ona pisana z dużej litery, no to przed tą literą będziemy musieli wstawić myślnik. W tej metodzie również będziemy dynamicznie budować nasz string końcowy, czyli możemy jeszcze raz użyć string buildera i może tym razem użyjemy pętli for each zamiast pętli for. Także w pętli for each chcemy iterować po naszym inpucie, a naszym elementem aktualnym w pętli będzie znak, czyli wartość typu char, którą nazwiemy current char. Ok, teraz co chcemy zrobić, to sprawdzić, czy ten aktualny znak jest pisany z wielkiej litery, czy też nie. Także w instrukcji if możemy to zrobić w następujący sposób.
Wywołam metodę char.isUpper, do której przekażemy nasz obecny znak, czyli po prostu current char. Jeżeli ta metoda zwróci wartość true, to jesteśmy pewni, że obecny znak jest pisany z dużej litery i w takim przypadku do naszego rezultatu będziemy chcieli najpierw dodać myślnik, czyli po prostu sbappend myślnik, a następnie będziemy chcieli dodać ten znak z tym, że pisany z małej litery. Także na string builderze wywołam append i teraz musimy przekształcić nasz obecny znak na małą literę i do tego możemy wykorzystać char.toLower, do którego przekażemy current char w ten sposób. Ok, a w przeciwnym wypadku, czyli jeśli nasz obecny znak nie jest pisany z dużej litery, to po prostu dodamy go do rezultatu, czyli sb.append current char. Myślę, że taka implementacja jest wystarczająca, także możemy po prostu z tej metody camel to kebab case zwrócić wynik z sb.toString. I teraz jeszcze raz wracając do metody main, zmienimy kebab case na camel case i zmienimy też wywołanie z kebab to camel case na camel to kebab case, do której przekażemy camel case. Ok, uruchomię program i tym razem podamy wartość pisaną w camel case, czyli na przykład this is some variable. Jak widzisz, w odpowiedzi dostajemy poprawnie napisaną wartość w pisowni kebab case.